Hej Liski. Tata Mariusz zaprasza na niedzielę z serwisem miasto dzieci.pl. Celina Zubrycka Puli-puli, czyli bajka dobra na sen. Puli, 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 buli, plum, plum. Puli, luli, tuli, luli, śpi, śpi, śni, śni, zaśni, wyśni, śpi. Co to plum, co to pum, co to bum, co to co? Plum to małe pum, takie bum, takie puk, takie stuk. Ale w co, ale jak, ale gdzie? W takie dum, tralalum, w takie tam, ała! Było raz małe plum, okrąglutkie i miękkie, i miłe. Mała kulka, mięciutka jak puch, biała kropka malutka, trum, trum. Puszek taki po prostu, że ach, skakał, brykał jak ty. Cały dzień od poranku wciąż wywijał i fikał. Podskakiwał do góry i w bok. Ciągle radość i śmiech i uciecha. Czasem z plumem bawił się bum. Stukali i brzdękali, brzdęk. Jeden gonił drugiego, drugi gonił pierwszego i już. Kiedy przychodził wieczór, plum machał do zachodzącego słoneczka. Puszczał do niego oko. Najpierw lewe, potem prawe, potem znów lewe, potem prawe. Układał się w mięciutkiej pościeli i łapał sen, nowy, niewyśniony sen. Nowy, niewyśniony sen skakał wtedy po poduszce i kołderce, tak jak plum cały dzień, tak jak bum cały dzień. Tuli, Tuli sen, chodź do pluma przyjść. Sen był młody i wesoły, tak jak plum. Nie chciał siedzieć, nie chciał chrapać, o nie! Trzeba go łapać, trzeba zaprosić, plumie, plum nie umie? Ale jak, ale jak, ale jak? Ale tak, ale tak, ale tak tak na wspaki, na wskrosi, na wznaki, na bok, a. Plum gonił spojrzeniem sen. Lewym okiem, prawym okiem. Sen skakał i fikał i gnał. Najpierw jakby jeździł na łyżwach albo rolkach. Raz na jednej nodze, raz na drugiej. Na pościeli rysował koła i spirale koła mniejsze i większe, spirale dłuższe i krótsze. Potem sen wyskoczył do góry, jakby na trampolinie i buch, buch, i w górę, i w dół, i w górę, i w dół hopsasa. Wreszcie złapał się rogu kołderki i zaczął się huśtać. Huś tu huś. Aaaa, huś tu huś. Łap sen, plumie łap. Oczki pluma biegały za skaczącym snem. Goniły go po kołderce. Czasem plum próbował łapać gorączkami, nawet pogłaskać i uspokoić. Ten jednak fikał i brykał jak plum w dzień zmęczone oczki, zmęczone rączki, bo noc sen ucieka i nie czeka, to goń, łap czy plum czeka? Jedna rączka, druga rączka, jedno oczko, drugie oczko. Gdzie sen? Coraz bliżej, coraz niżej, tuż tuż. Gdzie już? Tuż tuż. Lewe oczko, prawe oczko. A, -a. lewe oczko Prawe oczko? a Plum śpi i śni. Też śpi. Hej, Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś. Do usłyszenia.